Witajcie, z tej strony Neeta. Zbliża się koniec lutego, właściwie dzisiaj jest dwudziesty ósmy luty. Nagrywam ten filmik no, troszeczkę z ciężkim sercem, bo myślę, że wszystkim jest ciężko patrząc na to, co się dzieje na świecie. I tak wahałam się, czy nagrać ten odcinek, czy pominąć ten miesiąc. Ostatecznie zdecydowałam, że jednak nagram ten odcinek. Być może szukacie jakiegoś oderwania od różnych kłopotów w internecie. Może zobaczycie ten filmik i może przynajmniej przez tych parę minut przestaniecie się zajmować jakimiś swoimi kłopotami i poświęcicie czas na to, co tutaj chcę Wam zaprezentować. Także luty się kończy. Mam za sobą już dwa miesiące pracy. Osiągnęłam około siedemnaście procent wykonania całego roku. No już ta praca zaczyna nabierać kształtów. Tutaj w przybliżeniu możecie zobaczyć, jak te krzyżyki się układają. Pracuje mi się bardzo dobrze. Kolory bardzo mi się podobają. Być może część z Was, kiedy przyjrzy się dokładniej, to już spostrzeże, co to może być za praca. No i jeszcze Wam i tak nie zdradzę na razie tego. W międzyczasie nie mówiłam Wam chyba w poprzednim odcinku, ale jak widzicie, postanowiłam wykonać tą pracę metodą parkowania nici. Nici jest dosyć sporo, ponieważ w przeciwieństwie do poprzedniej pracy z kotkami, gdzie uczę się parkowania i pokazuję Wam, ym, zwłaszcza w, chyba w trzecim odcinku, tam miałam różne dylematy, jak podejść do takich krzyżyków, kiedy te kolory jeden po drugim się zmieniają na zmianę, to tutaj nie mam takich dylematów, ponieważ tych kolorów jest dosyć sporo i zwłaszcza jest tu dużo blendów i ciężko mi nauczyć się tych kolorów, bo tu zobaczcie, są tak albo szary, albo brązowy i tak naprawdę jeszcze gdzieś tu są w międzyczasie blendy, więc postanowiłam, że kiedy dany kolor mi się zaczyna, to po prostu zaczynam go i idę z nim w dół, nie przesuwam się tutaj w miarę możliwości, ponieważ to jeżeli gdzieś pomylę się, to ciężko mi odróżnić te kolory od siebie i no jeszcze się nie na tyle nauczyłam tych kolorów, żeby tak radzić sobie z nimi w sposób taki biegły, więc każdy kolor zaczynam i idę nim po prostu w dół. I jak widzicie, dużo tych nici tutaj wisi, ale przez to też nie mylą mi się te kolory i przyspiesza mi to wykonanie pracy. I jeszcze jedna rzecz pojawiła mi się tutaj w międzyczasie, o której nie mówiłam Wam w pierwszym odcinku, a spostrzegłam to właściwie dopiero kiedy zaczęłam haftować, że ta kanwa, którą tu widzicie, To jest kanwa, którą kupiłam z jakichś takich starych zapasów tej pani, która mi to sprzedawała. I to jest kanwa szesnastka, z tym, że zobaczcie w przybliżeniu, że ona ma inną budowę niż ta Aida, którą dotychczas znałam. I teraz pytanie do Was, czy jest to rzeczywiście Aida, która się składa, jak tu widzicie, te nici kanwy trzy na trzy, czy to może już nie jest Aida, a Aida powinna się składać z cztery na cztery nici tej kanwy. To jest takie pytanie do Was, jeżeli macie doświadczenie, może to jest jakaś stara po prostu, taka wcześniejsza budowa tej Aidy i, i rzeczywiście jest to Aida, a może jest to zupełnie inna kanwa i możecie mi powiedzieć, czy ona nie nazywa się inaczej. Ta kanwa przez tą swoją budowę jest troszeczkę sztywniejsza i no na pewno byłoby mi na niej trudno haftować, gdybym potrzebowała jakieś petitki tutaj robić, bo no ciężko tutaj znaleźć środek. Na tej Aidzie, która ma mm, cztery nitki na cztery, to łatwo jest wyznaczyć środek i można jedną czwartą krzyżyka robić. Tutaj natomiast byłoby to troszeczkę trudno. No i ta kanwa jest troszeczkę sztywniejsza niż ta Aida, na której dotychczas haftowałam. Nie mówię, że źle się na niej haftuje, z tym, że no troszeczkę inaczej. O, tak to podsumuję. Tutaj widzicie podsumowanie stycznia i lutego. Dzisiaj mamy dwudziesty ósmy luty. Wyhaftowałam dzisiaj trzysta jeden krzyżyków. Zostało mi jeszcze piętnaście do wyhaftowania i chciałabym to zrobić razem z Wami na wizji. No jak widzicie, tygodni jest tutaj dziesięć, z tym, że trzynastego lutego to była niedziela, ja w ogóle nie dotykałam tabletu i nie haftowałam, a wydarzyła się taka dziwna rzecz, że kiedy weszłam w poniedziałek, żeby haftować, zobaczyłam, że tutaj mam jakieś dwadzieścia dwa krzyżyki ujęte, których w ogóle nie wiem skąd się wzięły, bo nie powinno ich tu być, zwłaszcza że nie dotykałam tego wzoru i nic nie robiłam w tablecie. No ale cóż, pomyślałam sobie, że po prostu wykluczę te dwadzieścia dwa krzyżyki, będę robić dalej swoje. No i to taki błąd, nie wiem skąd się wziął. Może się spotkaliście z czymś takim, nie wiem, ale no zostawię to tak, jakby tego nie było. Zobaczcie, tutaj szpileczką zaznaczyłam sobie miejsce, do którego jeszcze mam wyhaftować piętnaście krzyżyków. No i teraz będę haftować i Wam to pokażę.
I w tym miejscu kończę już moje trzysta szesnaście krzyżyków przeznaczonych do wyhaftowania w tym tygodniu. Tym samym kończę miesiąc i następne trzysta szesnaście krzyżyków będę haftowała w nowym tygodniu i w nowym miesiącu. Tutaj zaznaczyłam ostatnie piętnaście krzyżyków, które wykonałam. Mam już wykonany taki spory kawałek tej pracy. W statystykach pokazuje mi, że wykonałam przez te dwa miesiące dwa tysiące osiemset czterdzieści cztery krzyżyki po trzysta szesnaście. Stanowi to siedemnaście przecinek czterdzieści jeden procent pracy. No i dalsze krzyżyki będę wykonywała w następnych miesiącach i również pokażę Wam to w następnych filmach. Serdecznie Was zapraszam do oglądania. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za to, że oglądaliście. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, przede wszystkim spokoju, spokoju umysłu, spokoju serca i do zobaczenia wkrótce. Cześć!